W dzisiejszym fascynującym odcinku wydam sześćset diamentów i kupię nową klasę piromanty i przetestuję go w warunkach bojowych, starając się przetrwać kolejne dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Oprócz tego zupgrade'uję go za robuxy na drugi poziom, aby paliwo dostarczało mi więcej amunicji do mojego miotacza ognia oraz sprawdzimy, jak sobie radzi na różnych przeciwnikach. W tym celu udamy się na statek matkę obcych, później do twierdzy, a na sam koniec przetestujemy miotacz w zimowym biomie. Proszę, abyście zostawili dużo łapek w górę pod tym odcinkiem, ponieważ wydałem sporo robuxów na nową klasę, a w komentarzu możecie napisać hashtag Strażak z Podlasia. I pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, bo już wkrótce nowe niesamowite odcinki. Gregory, czy jesteś gotowy na kolejny niesamowity odcinek z dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie?
No jasne, że tak. Dzisiaj ja chcę być strażakiem.
Nie, nie będziemy strażakami, będziemy dokładnie czymś totalnie przeciwnym. Będziemy podpalali wszystko dookoła i spalimy jelonka dzisiaj i zrobimy z niego kebaba <laughs> przy pomocy super wypierdzianej klasy pyromaniaka. <laughs>
Tak, ja mam doświadczenie w paleniu i wysadzaniu i... i... a to wszyscy już wiemy.
Tak, ale na szczęście nie ma żadnego pizzaplexu, którego mógłbyś wysadzić w lesie, więc dzisiaj kupimy za, uwaga, sześćset diamentów pyromaniaka, który jest sygnowany pięcioma gwiazdkami aż. No i jest w magazynie, więc uwaga! I upgrade'uję go od razu na drugi poziom wtajemniczenia, aby jego paliwo wzięło i przywracało mi znacznie więcej fuela w miotaczu ognia. O mój Boże, ile ja robuxów wydałem dzisiaj. O! <laughs>
Dlatego ja nie upgrade'uję go, bo jestem biedny. Muszę spalić sto pięćdziesiąt istot.
Ile co? A to króliczki będziesz. <laughs> Ja czterysta! O kurde!
Ło!
Łopanie, łopanie, to mi paliwa braknie. Mam, muszę jakiegoś tego szejka dubajskiego chyba gdzieś złapać na Facebooku i zapytać się, czy nie pożyczyłby mi trochę ropy naftowej. <laughs> Naszym zadaniem jest dzisiaj przetestować miotacz ognia na wszelkich przeciwnikach, jakich spotkamy w grze, zrobić twierdzę, uratować wszystkie dzieciaki, no i oczywiście przetrwać sto dni i zobaczyć, czy jelonek się dobrze poli. <laughs> I czy jest ekologiczny. Mamy miotacze ognia! Woo! Gregory? Czekaj, nie ruszaj się, muszę zobaczyć.
Śmieci się nie palą! A ja nie widzę, jak ty palisz.
Nie widać tego? Jo, czekaj, a króliczek?
Nie, ale patrz.
Oj, ja go... Ja od razu usmażony jest! Ty, ja, czemu to przeczytał jako gotowany marszałek? <laughs> Czemu to się tak nazywa?
Masz gotowany marszałek? O kurde.
<laughs> Czemu się gotowany marszałek nazywa? Ale powiem ci, że on zadaje naprawdę dobre obrażenia. Ej, no to może być naprawdę mega spoko. Tylko się dość szybko kończy to paliwo, więc z tym trzeba troszeczkę będzie oszczędzać. Więc Gregory, na początek może nie zużywajmy naszego miotacza ognia i zostawmy go na jakichś trudniejszych przeciwników. A na królików używamy po prostu siekiery. Dobra, słuchaj, mamy już odpowiedni chyba poziom, żeby uratować pierwszego dzieciaka, jeżeli chodzi o ognisko. A teraz powinniśmy do naszego craftboxu wrzucić jak najwięcej drewna, żeby zrobić łóżko.
Tak, chodź, po dzieciaka pójdziemy. Widzę go.
Co, już, jak, widzisz go?
No tam jest.
Czekaj, czekaj, mapę zrobię najpierw. Co my tu mamy? O, jest mapka, dobra.
Tam, tam chodź.
I potem idziemy po wędki i będziemy łowili rybki, ja nie mogę!
Tak!
Ja! A jak się nic nie złapie, to weźmiemy i usmażymy to wszystko po prostu i tyle, i skończy się.
Palimy to w piździu!
<laughs>
Patrz, gotowy Sharikan! Zrobimy im nalot z góry!
Nalot? Dobra, F B I open up! No.
Lecimy!
<laughs> U, ej, wow, dobra, nie no, miotacz, okej, dobra, miotacz ognia faktycznie jest O P.
Aaaa!
Ja nie mogę po prostu.
I mam jeszcze mniej niż połowę.
To jest naprawdę mega O P, przecież ty cały, całą watachę wilków zrobiłeś na kebaba teraz w tym momencie w przeciągu kilku sekund. Wow.
Bo jestem potężny.
No, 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 nie przesadzaj tam, okej? Potężny to jest miotacz ognia Elona Muska, a nie ty. <laughs> Ty co tam wiesz?
Gincie, kultyści!
Ej, zbierajmy to wszystko, co tutaj jest. Te wilki i inne takie, bo to się przyda nam. Ja mam, kurde, kotlety wziąłem do mojego worka, bo mam mały woreczek, więc jeszcze nie mogę za dużo.
Chcesz good axe?
Dawaj, good axe.
Masz good axe.
O, good axe, good axe. Dobra, zbieraj te śmieci.
Łapkę musimy ci zdobyć.
No, to weź tam usmaż trochę tych marszałków. <laughs>
Chodź, Jeleń, zrobię z ciebie kebaba! Wsadzę ci to w cztery litery! On nie lubi miotacza ognia.
Wiem, że nie lubię. Ej, ale ciekawe, czy miotacz ognia teoretycznie daje światło, nie? Więc powinien się go troszeczkę wystraszyć, nie? W nocy jakbyś go używał.
Ja bym się bał samego miotacza ognia.
No bo sierść jest łatwopalna. No, taka ciekawostka.
Hmm, dlatego nie wolno palić zwierząt, bo śmierdzi.
Co? Nie, nie dlatego.
A teraz idę ci wilka jeszcze złapać.
No to jest ciekawe, że załatwiłeś tyle wilków, a nie udało się nam zdobyć drugiej skóry.
Była jedna.
A i oczywiście sobie musiałeś wziąć, tak?
No tak!
Aha, aha! No, Gregory, dzisiaj robię z ciebie kolację, dzisiaj robię z ciebie kebaba. No.
Co? Ale ja jestem niesmaczny.
No, jakoś to przeżyję.
Będziesz miał ostre sranie po mnie.
Jak cię słucham, to też mam, więc to nie zrobi mi różnicy. Nasionka! Ja nie mogę. Moc, koks, tajski boks. Co tu jeszcze mamy? Nic wielkiego, ale mamy tutaj jeszcze jakieś stawy, które możemy połowić rybki. Czy nas interesuje łowienie ryb? Oczywiście, że nie. <laughs>
No jak to? trzydzieści rekinów musimy złapać!
Nie ma takich łapek na tym świecie, ani ludzi, którzy by mnie zmusili, abym złapał tyle czasu te ryby. Chociaż widzowie bardzo chcieli, żebym nagrywał przez dziesięć godzin łowienie ryb. I mocno się nad tym zastanawiam, czy są normalni. <laughs> Nie no, oczywiście kocham swoich widzów, jeżeli będziecie chcieli dziesięć godzin, żebym łowił ryby, spoko. Zarzucę wędkę, pójdę sobie zjeść obiad, prześpię się, pogram w coś i wrócę do gry. <laughs>
A już nas jeleń goni? Drugiej nocy już?
No tak, no co, ty myślisz, że on sobie wolne wakacje zrobił sobie teraz? Chodź.
No chyba tak, bo, bo go nie ma.
Pości... A to, no chyba, że się wyprowadzi. A zobaczy, że mamy miotacze ognia. Pomyślał, o mój Boże, ile oni wydali Robuxu, żeby to kupić, nie? Tylko po to, żeby się mnie pozbyć. To ja im zrobię pranka! Ja wyjadę sobie w Bieszczady teraz. Mua, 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 mua.
No i zrobił nam pranka. Wydaliśmy robuxy, żeby go spolić, a on se pojechał w Bieszczady teraz, no i co? I dupa. Ale wiesz, co jest super bycie miotaczem ognia? Że jak idziesz sobie i brakuje ci jedzenia, to masz przenośną mikrofalówkę po prostu ze sobą. Możesz gotować, ty to jest jak kucharz po prostu. Idziesz do lasu i robisz kebaby sobie ze wszystkiego.
Czyli to jest ten upgrade kucharza.
To jest piąty poziom kucharza.
<laughs> Sekretny.
Nieoficjalny upgrade. <laughs> Sekretny kucharz po prostu, dokładnie tak. O, kanister z benzyną znalazłem! Ale jeszcze nie będę używał. Na razie zużyję sobie na fulla i zobaczę później, ile to...
A mi się chce pić.
Pff, to się napij tam z wody czy coś.
<laughs>
<laughs> Ja mam, że mi więcej przywraca, więc ja jestem bardziej użyteczny. Wow, ale jak się pali, to się...
No, spłoń, spłoń.
On tak, on się tak długo pali?
No, dosyć długo.
To trzeba przebiec po prostu, podpalić ich i uciekać z nimi po prostu.
To leć.
Czemu ja? To ty, ty, ty!
No, no bo ja mi się już skończyło. Mam mało.
Masz mało, ale masz dalej, więc idź, ciśnij.
Ale ja, ale ja to tak na pyczkę mam tylko. Teraz twoja kolej.
Na, na pyćkę to ty dostaniesz zaraz. <laughs>
Dobra, bo Sharikan się was boi, głupie wilki. Chodźcie tu, ja mam doświadczenie z takimi jak wy. Sharikan, potknąłem się o grób.
O kamień, tak?
No, no naprawdę, grób tu był.
Wow, ej nie, no miotacz ognia jest naprawdę mega debeściarski.
<laughs> A ty, Sharikan, uważaj, bo nie biegnie do ciebie. Czy ty użyłeś bandaż, który miał być dla mnie?
<laughs> Tak, to była inwestycja we mnie. Ale spokojnie, mam jeszcze jeden.
Uff.
I mam jeszcze zestaw medyczny, bo wiesz, mam mało życia.
O kurde.
No, akcja ratunkowa. <laughs> Czekaj.
Eee, prawie ci się... <laughs> Sharikan, uciekaj! Uciekaj!
O kurde, dobra, zestaw medyczny!
I pali ich! Co z tego, że pada deszcz?
Miotacz ognia.
Pali ich!
Jakbym miał lepszą zbroję tylko.
I za tobą jeszcze jeden!
Dobre to jest, ja nie mogę. Ty... I co zjeść można od razu? Ja cię nie mogę. Wstawaj, zesrałeś się.
O, wilk!
O! Przerwał mi! No ty dziadu jeden. Ja nie wiem, czy one się nie gorzej trochę palą, jak, jak pada deszcz sobie.
Chyba nie, one po prostu mają więcej H P.
Aż takie twarde są? Kurczę. Biorę podatek w postaci złomu. Jeszcze jeden wilk został na górze. Chodź, musimy go ubić.
I czekaj, bo chcę radio wziąć, no i radio straciliśmy.
Czemu? No jak go nie trafiam, no?
Whee!
Pięknie. Dobra, masz kluczyk?
Płoń!
Szybko, bo mamy dwie sekundy! Szybko, Gregory!
Ej, ej.
Dawaj, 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 dawaj! Biegamy do środka, dobra, lecimy z tym. Idę po tego śmroda.
Ja jestem gotowy na przyjęcie wilków.
No.
Wolałbym, żeby ich tu nie było.
Aha, no tak, osłaniaj, w razie czego. O! Kanister z benzyną znalazłem kolejny. Dobra, podzielimy się.
O, bo ja potrzebuję.
Dobra, podzielimy się w bazie, ale to chodź, biegniemy teraz do domu. Update z tym kucharzem jest mega. Myślę, że powinniśmy <laughs> zaprosić Magdę Gessler i pokazać jej naszą restaurację w lesie. <laughs> Dobra, chodź tutaj i powiedz mi, ile ci to przywraca.
Dobra, to ja mam dosłownie tak, jak najedziesz na... No mam delikatnie poza kanistrem. I teraz piję, zeruję.
No, ile masz?
Y, no tak lekko do połowy, to takie jedną trzecią albo czwartą mi przywróciło.
Mmm, mi przywróciło jakieś pięćdziesiąt procent. No trochę nawet niecałe.
Z dziesięć procent więcej niż mi, mi się tak wydaje.
<gasps> O kurde, ej, znalazłem dwa kanistry! Zaraz na samym początku tego zimowego biomu.
O kurde.
O, o, ja nie mogę! I węgiel znalazłem! Gregory, jesteśmy bogaci! Ale ja zamarzam szybko. Wiesz co powinno być? Że jak ja mam miotacz ognia, to jak sobie chodzę tu i sobie go użyję, to powinno być, być ciepło.
<laughs>
No tak powinno być, no halo, co jest? No przecież mam miotacz ognia. Idę, idę się pobawić w takim razie z moimi liskami. Hej, liski, liski, liski. Ja załatwiłem trzy liski i trochę mi smutno z tego powodu, a z drugiej strony trochę wkurzony jestem, bo nie dropnęły mi żadnej skóry. Ale znalazłem kolejną watachę, o ile... Czy lisy mają watachę? Co, ma, co mają lisy?
e, lisy mają... No watachy to wilki mają, lisy mają może zgromadzenia.
<laughs> O, to mieli nielegalne zgromadzenie w lesie tutaj i dlatego musiałem je wziąć i usmażyć?
<laughs>
Ej! Miotacz ognia od razu bierze i te lodowe skrzynki praktycznie otwiera.
Co? Ale super.
No, to jest mega, to jest mega. Dobra, tam wiem, atakujecie, no Gregory obroni, bo jest fajny.
Czekaj, co?
Co? Nie jesteś fajny? Też tak mówię.
Jestem.
<laughs> No to bronisz, no to bronisz, nie?
Obronię, bo mam działo laserowe.
No, se w tyłek je możesz wsadzić.
A mogę, mogę ten? Mogę kolkę? Kolkę benzynową?
A co? Co? Nie! Przecież ja załatwiam tam wszystkie te miśki, jeszcze nie skończyłem skóry uzbierać.
Co? Nie dałeś mi ani jednej?
No nie no, trzymam w plecaku jeszcze, ale to...
No to daj, pójdziemy na statek matkę teraz.
Ja muszę sobie czapeczkę zrobić, żeby można było chodzić, bo nie mam czapeczki po biomie zimowym, a tam przecież jest bardzo dużo bałwanów, naszyjników, innych rzeczy.
Jesteś samolubny.
Ja... O ty śmieciu jeden, co ty powiedziałeś? Ja jestem samolubny?
No tak, bo ja cię ładnie poprosiłem, a ty, a ty nie.
No i co? Aha, to, to e, Gregory, daj mi dwa miliony złotych.
Nie stać mnie.
Ale cię ładnie poprosiłem.
Jakbym miał, to bym ci dał.
No ale ja... Co mnie to interesuje? Zbudował półkę. A na co wyda...
Na paliwo!
Na co ty wydajesz te pieniądze? Ja się pytam.
N- na paliwo, żeby była półka, gdzie będziemy...
A zapytałeś mnie, a zapytałeś mnie, czy ja pozwalam takie wydawać pieniądze na takie rzeczy?
Nie, bo wziąłem z dofinansowania, to nie musiałem pytać.
<laughs> A to sowa, o mój g.
Sowa wróciła.
Ale to dobrze! To dobrze, że się pojawiła, bo teraz będą piórka i będziemy mogli zdobywać teraz paliwo.
Paliwo tak! Zbieraj jedzenie w ogóle, bo już mamy kubkoinatora.
Darmowe paliwo! Mamy darmowe, darmowe paliwo!
Darmowe paliwo mamy! Ja nie mogę.
Sam miotacz jest spoko i na pewnym poziomie tak naprawdę jak się zbuduje tutaj już tą rafinerię, dzięki czemu mamy O P darmową dostawę paliwa, no to mamy świetną broń, którą jeszcze możemy jako zamiennik używać, bo jeszcze do tego mamy karabiny laserowe i zwykłe karabiny na zwykłą amunicję. Więc mamy naprawdę dość spory arsenał dzięki temu już do strzelania.
Ciu!
Ten...
Statek kosmiczny w ciebie strzela!
Ty... Ty już... Ja, ty masz religię. Dawaj mi to!
Mówiłem, że mam. Nie, nie chciałeś dać mi paliwka.
Ja... Ja myślałem, że masz to zwykłe piu piu piu.
Płońcie, kosmici!
What? Co? Oni tak szybko się palą? Przecież oni to na hita schodzą. Co się dzieje?
Ej, ej, patrz, wchodzimy tu. F B I! F B I! Aaaa!
Wow! Ej, nie no, miotacz ognia jest mega O P na kosmitów. Co jest?
Palą się jak anime dziewczynki.
<laughs>
Anime dziewczynki są z kosmosu!
To są jakoś daleko idące wnioski, Gregory. Do tyłu, za ścianę. A oni nie chcą tu biec, Gregory. Twój plan ma dziury.
Bo oni strzelają.
<laughs> Oni mają... No i co? Co jest? Co? Ej, no trafił mi przez ścianę! Co to ma znaczyć?
Bo ich jest tu więcej chyba. Tak, znowu się zrespili.
Dobra, jednego porobiłem. Tu jeszcze ci duzi powinni być, nie?
Tak, tak, chyba teraz, tak.
Spal się!
Aaaa!
No, dobra, otwieramy gigantyczną skrzynię i uwaga, może będzie zbroja jakaś fajna. <gasps> Tu, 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 tu. Eee, laserowy miecz dostałem.
O, laserowy miecz.
Dwa razy dwa so... Eee, no to do życia on jest akurat, moim zdaniem. Co my tu jeszcze potrzebujemy? No tak, mamy bardzo dużo śrubek.
Ja ciebie potrzebuję tutaj.
O! A weź mi tak nawet nie mów, bo się zarumienię.
No bo jestem za słaby, żeby sam zrobić twierdzę, Sharikan. Potrzebuję twojego, no już niedużego działa, ale twojej ognistej petardy.
<laughs> Spoko. Z drogi śmiecie! Strażak sam wlatuje na dzielnie. Tu, tu, tu.
A, Sharikan! Wy go zabij!
Co ty mówisz, brzydkie takie słowa? Chciałeś powiedzieć?
Unicestwi.
Wyślij go na tamten świat. Tak jest ładniej. Dobra, dobijesz sobie ich, nie?
Ej.
<laughs> Ale to trafisz w niego? Jest.
No właśnie nie mogę trafić coś dzisiaj.
Gregory, ale z ciebie jest bambik, ja nie mogę. Pyk, laserowy miecz! Ma, ma, ma. Naładuje się tylko. I zniszczenie! Laserowa dzida! Nie no, zdążyli ci, co ty gadasz.
O to już?
Bo jak zobaczyli tą dzidę, to im się smutno zrobiło po prostu. Dobra, otwieram smoczą skrzynię.
Oni się...
Uwaga! Trzy, dwa, jeden.
Piła, piła, piła!
Kunaje. To chyba...
Eee...
Chyba gorzej by było tylko jakby mi poleciała tarcza. Dobra, co my musimy zrobić? Musimy zrobić kolejny poziom wtajemniczenia, żeby kolejne dziecko uratować. To jest nasze zadanie dzisiaj.
Tak.
Aby przetrwać kolejne noce, żeby było szybciej. A, no i teraz jak mam czapeczkę, to ja pójdę... Nie, dobra, okej. Pierwsze robimy ognisko. Z tego powodu, żeby powiększył się zimowy biom. Ja mam czapkę. Jak ja tam pójdę z miotaczem ognia, to wezmę i znajdę tą lodową Zeldę całą śmieszną i poproszę, żeby zrobiła mi loada. A potem wezmę i ją okradnę ze skrzynki. No i... No i przyniosę fanty po prostu i wsadzimy sobie, nie? Ja chcę drewno! Idź ścinaj drewno do lasu, a nie mnie denerwujesz tu.
A ja chcę poznać rodziców.
<laughs> To zgłoś się do jakiegoś programu telewizyjnego, nie wiem.
Cały czas takim jestem.
<laughs> To, to jest YouTube'owe, ale te, taki, wiesz, w telewizji jakiejś.
Ale wtedy pomyślał, że to jest tylko program telewizyjny i że jestem fikcyjną postacią, bo tam nie ma prawdziwych przecież ludzi.
Jak to nie ma prawdziwych ludzi?
No to czy wszystkie imiona i nazwiska są podrabiane?
No to będziesz Gregory V R. <laughs> No i tyle. Albo zamarzemy, żeby było, żeby nikt nie wiedział, kim jesteś. RODO. Nie wolno podawać takich danych. Nawet w telewizji. I nawet jak się zgłaszasz. Musimy to zamazać wszystko.
A może ulotki?
Co ulotki? To kosztuje pieniądze.
A.
I co w nich napiszesz? Szukam mamy?
Tak!
<laughs> Szukam mamuśki w mojej okolicy.
Szukam mamuśki!
Zgłoś się teraz. <laughs>
I kupoinator trzy tysiące. Pyk! Atakują nas? Nie.
Przepraszam bardzo, ale to jest nazwa zastrzeżona. Wszystko, co ma w nazwie Inator, to jest prawa autorskie do mojej patelni. Proszę nie używać tych nazw, albo będzie tutaj proces sądowy.
Ale to doktor Dundersztycz zawsze takie miał nazwy.
A to twój stary jest, że możesz używać tych nazw?
A zdziwiłbyś się?
<laughs> Dundersztyc ze swoim starym? Co? Chodź, bo ja się schowałem w bazie.
Ty co? Walcz, Sharikan!
Nie mam paliwa! Mam tylko rewolwer z paroma nabojami.
O!
No, ale nie, czekaj, kunaje mam. Dobra, czekaj, czy ja mogę stąd rzucać? O. <laughs> Ale jestem ninja, ja nie mogę! Oni mi nic nie robią, jak jestem tutaj w tym.
Ja widzę tylko, jak ty tam wbijesz.
Twoje... Jak jestem w środku tej beczki, co paliwo generuje, to ja mogę do nich strzelać, a oni mnie nie atakują, oni nie strzelają.
Przez tą beczkę?
No!
Bo faktycznie!
Oni do mnie nie strzelają, ci, ci z kuszami. Ale mega O P, ej, to, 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 to się buduje, a nie bazę. Tu się wchodzi do tego i się rzuca. Oni, oni nawet nie reagują, jak się do nich strzela.
No, <gasps> Sharikan!
Co?
Chcesz?
Co?
Patrz, patrz, panie, patrz co mam, patrz co mam.
Lodówkę? O, <gasps> oczywiście, że chcę. Ja nie mogę, mocno siekiera, ja! Teraz jestem spełniony. Jeszcze tylko wungiel znaleźć i będzie super.
Śmietnika nie mogę wziąć, szkoda.
<laughs> Miałbyś swój domek wymarzony. Ja mam koszykówkę, macie dzieciaki, pobawcie się. Co prawda wasi rodzice nie żyją, ale macie piłeczkę, żeby możecie się pobawić, więc wow, ale super!
Sharikan jest super! Przyniósł nam piłeczkę!
I bałwanek Andrzej! <laughs> Taki strach na wróble.
O tak!
No i teraz to ja rozumiem, wszystko jest git good. To ja buduję ostateczny item wtajemniczenia.
Ja mam wakacje.
Jak to masz wakacje?
No patrz.
Jak? Co? Tęcza. Skąd? Co?
No bo ja złowiłem sto rybek.
R G B kupił sobie krzesło gamingowe, ja nie mogę, na to pieniądze idą, na to robuxy wydajesz.
Z dofinansowania poszło.
Na to idzie nasze pieniądze, pięćdziesiąt lat się wzięliśmy, zadłużyliśmy, żebyś ty sobie kupił tęczowe krzesło?
Sam mówię, że R G B są super.
Ale ono nie świeci.
Oszukali mnie! Miało się świecić, ale ja prądu nie mam.
<laughs>
Nie mam jak podłączyć go.
Ono jest pomalowane tylko.
Ej, co ty robisz? Jakie ty im budujesz te domki? Ty nie spoileruj, to będzie dopiero w kolejnym odcinku, jak im będziemy pokoje budowali.
A powalały mi się, to, to wiesz, to po prostu im dałem Dzień Dziecka szybciej.
No, to oni będą mieli jeszcze ładniejsze te domki. No, także...
No po prostu zazdroszczę im.
To sobie mogłeś wybudować taki, w takim razie. Przecież to ty budowałeś.
<laughs> Nie pomyślałem.
Jak, jak im budujesz i im zazdrościsz, to to... Chodź, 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 jest ten zimowy tutaj. Ho, użyjemy miotaczy.
Co zimowy? Sharikan, ale jest już koniec!
Elza.
Jest noc!
Dobra, Elza! Elza, dawaj!
Noc jest!
Dawaj fonty! Ale to nie działa chyba na to. <gasps> Ale tu piórka są. No i co, że jest noc?
No nie, no na nich działa, widzisz?
Ale, ale tego się nie da otworzyć. Typ tok tu wylądował. Wsadzę mu w cztery litery miotacz ognia. Patrz na to. <laughs> Hmm, ale wiesz, tego się nie da spalić. To się nie pali.
O kurde, to szkoda.
A to czemu tak? No ej, no to, ej, no to zwykłe skrzynki da się robić, a tego się nie da, no to to jest jakiś scam totalny.
O kurde, Sharikan, coś ty zrobił!
Co ja zrobiłem? Jestem głodny. Zimno mi, Gregory.
<laughs> Tak?
Tylko się nie wywalaj!
A już niedźwiedź mnie goni!
Gregory! Jeszcze dwadzieścia sekund, dasz sobie radę.
Dzieci, gryźcie tą papugę!
<laughs> Pierwsze słyszę, żeby dzieci gryzły papugę. Pomóż mi, bo mnie w krzyżu umie. Nie rzucaj mnie.
Sharikan, nie będę cię całował, ale cię podniosę.
No i cały romantyczny nastrój wziął i szczelił.
<laughs>
Ale wiesz co jest super? Że miotaczem ognia można wziąć i te tu już te, te małe bolce wziąć rozwalić.
O!
No i to jest mega już. Zrobiliśmy to. Ej, to jest ostatnia noc tak naprawdę i mamy sto dni przeżyte. Wszystkie dzieciaki, zrobione wszystkie twierdze, zrobione matkę kosmitów i nawet ten lodowy biom, czyli wszędzie przetestowaliśmy tak naprawdę nasz miotacz ognia. Uznaję, że nasz super challenge i wyzwanie za skończono, ile dzisiaj było jakieś wyzwanie.
No było przeżyć standardowo, no i oczywiście dobrze się bawić z miotaczem ognia.
No tak, ja się bawiłem dobrze, chociaż raz umarłem. Ale Gregory też raz umarł, więc jest sprawiedliwie. Ja umarłem tylko dlatego, żeby tobie nie było smutno.
Tylko
A. Koniec! Uciekaj, dziadu! Uciekaj! Mo! Szpoleć, kurde, nie pokazuję, że używam. Nie mogę używać teraz ognia. O, najgorzej.
<laughs>
Ale ci wsadzę w cztery litery, mój miotacz ognia. Mo! <laughs> Udało się, przetrwaliśmy kolejne sto pięć dni. Uratowaliśmy dzieciaki, podpaliliśmy las i dobrze się bawiliśmy.
Sharikan, ja ci przyniosłem tu super rzeczy, bo ja wiem, że ty się będziesz...
Dobra, pokaż.
Poczekaj, bo musi być ci wygodnie przede wszystkim, więc patrz, tutaj, żeby ci było trochę ciepło w tyłek, usiądź, usiądź.
Oho. <laughs>
Patrz, twój własny, prywatny telewizor satelitarny!
Wow, ja nie mogę!
Rozszerzam ci to o kolejne Full H D, już masz trzy K?
A mają coś więcej oprócz Polsatu?
Nie no, darmowa, to... to...
O, no to a jak, jak ja chcę jakieś kuchenne rewolucje z Magdą Gessler pooglądać. Ej, ale skamowa, z tej strony nie widać tego. O, Ja nie mogę, co to jakiś dwa D kupiłeś telewizor płaski?
No bo ukradłem.
O, no chyba, że tak. A to uczciwa cena była. To się opłacało. Dobra, no to robimy sobie seans dwadzieścia cztery godziny przed telewizorem. O tak, let's go.